Cześć, siemandero drapieżniki, witam Was w kolejnym odcinku prosto z mojej hodowli. Mam nadzieję, że ostatni odcinek z moimi zakupami z exotica Wrocław nie wyszedł zbyt długi i że Wam się spodobał, ale tak jak obiecywałem na końcu tamtego nagrania, dzisiaj zajmujemy się tymi dwoma pięknymi modliszkami, które przywiozłem sobie z giełdy z Wrocławia. Przy okazji spróbuję też powiedzieć kilka słów na ich temat, bo też już co nieco udało mi się dowiedzieć. A więc przechodzimy do modliszek. Może zacznijmy od tej większej. Tutaj mamy już pierwszą z modliszek, którą sobie przywiozłem z Wrocławia. To jest ta bardziej wyrośnięta i nazywa się ona Sphodromantis viridis. Okazuje się, że jest to gatunek modliszki, który w naturze występuje na terenie Afryki Północnej w regionie śródziemnomorskim. W przypadku samic, jeżeli dobrze pamiętam, to dorastają one nawet do 8-9 cm ciała, a więc naprawdę bardzo fajna nowość. Zobaczymy, jak będzie się ją hodować. Mam już przygotowane dla niej takie tymczasowe terrarium, bo muszę na szybkości albo sobie dorobić, albo zwolnić, albo zakupić sobie jakąś tubę właśnie dla tej modliszki, no bo ta jest już naprawdę spora, ale póki co mam dla niej przygotowanego fauna boxika. Fauna box, który przygotowałem sobie do modliszki, to w sumie jedyny, jaki mam aktualnie wolny, ale jak widzicie, udało się go w miarę fajnie urządzić. Jest tutaj sztuczna roślinka, oprócz tego podłoże kokosowe pomieszane z chipsami kokosowymi, kawałek siatki, żeby modliszka miała po czym się wspinać. Jeżeli chodzi o wilgotność dla takiej modliszki, no to w dzień powinno być to od 40 do 70%, w nocy od 60 do 80%. Także no w nocy lubią troszkę większy poziom. No dobrze, spróbujmy wypuścić tą modliszkę do tymczasowego domku, bo ona już widzicie tutaj biega jak oszalała, się niecierpliwi. Podobno jest to łatwy w hodowli gatunek, który zjada wszystkie rodzaje owadów, odpełzających, polatające, co jest według mnie też dużym plusem. Wydaje mi się, że hodowla takiej no sporej już modliszki może być naprawdę ciekawym doświadczeniem. Dobra, spróbujmy ją tutaj wpuścić. Zobaczymy, jak mi pójdzie, czy ta modliszka będzie w ogóle ze mną chciała współpracować, bo mówię, to moja pierwsza styczność z tymi zwierzątkami.
Może jeżeli się uda, to spróbujemy sobie ją też dziś nakarmić, ale tak świeżo po podróży nie wydaje mi się. Patrzcie, weszła mi na pensetę, bardzo fajnie. Zejdź sobie. Puść, puść. Super, już jest w nowym domku. Teraz spróbuję Wam pokazać ją z bliska. I proszę bardzo, modliszka już jest w nowym tymczasowym domku, ale powiem Wam, że całkiem chętnie współpracowała, całkiem sprawnie to poszło. Modliszka stoi sobie spokojnie, w nowym domku prezentuje się tak. Niech sobie odpoczywa, niech się tutaj zadomowi. A kiedy tylko znajdę dla niej odpowiedni pojemnik albo zwolnię, to wtedy pokażę Wam ją znowu. Dobra, dajemy jej spokój, niech dochodzi do siebie. Elegancko. Pierwsza modliszka już siedzi w nowym domu. Przyznam się szczerze, że myślałem, że będzie znacznie trudniej, ale z Wrocławia, proszę ja Was, modliszki na moją hodowlę kupiłem sobie dwie. Tutaj mamy kolejną, chociaż dużo mniejszą, to wygląda naprawdę niesamowicie. Jest to Phyllocrania paradoxa, czyli w nazewnictwie polskim modliszka liściogłowa, która pochodzi z Madagaskaru. Wiecie co, mordeczki, może ja najpierw przełożę sobie tą modliszkę do tego bardzo fajnego, przezroczystego pojemnika i dopiero spróbuję zrobić na nią jakieś fajne ujęcie i opowiedzieć o niej kilka słów, a więc uwolnijmy ją sobie. Przede wszystkim udało mi się dowiedzieć, że jest to modliszka, która jest gatunkiem bardzo łatwym w hodowli, jest odporna na błędy początkujących hodowców i toleruje też duże wahania wilgoci i temperatury, a więc dla mnie jak znalazł. Ok. Miejmy nadzieję, że nie zacznie szaleć, ale spójrzcie, jaka ona jest świetna. W nazewnictwie angielskim to dominuje też jako modliszka duch, ale zobaczcie, nie bez powodu. No jesteś naprawdę świetna, słuchaj. Bardzo mi się podoba. I z tego, co się orientuję, samce dorastają do 5-6,5 cm długości ciała, samice około 5-7 cm długości, a więc naprawdę świetna sprawa. Patrzcie, jak się gapi. Naprawdę mega czadzior, ale dobra, słuchajcie, przekładam ją do tej tuby, bo mam wrażenie, że ona za chwilkę będzie chciała mi zwiać. Spróbujmy ją tutaj nakłonić do współpracy. Może jakoś mi się uda. Hej. Tutaj, na ścianę. Zmykaj.
Oj, jest dobrze, udało się, weszła. Próbuję wam ją jeszcze raz pokazać, ale bardzo się cieszę, że udało mi się ją tak nagrać na dłoni i tak blisko, bo to był mój pierwszy raz, kiedy miałem modliszkę na dłoni. Wow, ale zarąbiście! No spójrzcie tylko na nią i powiedzcie sami, czy ona nie jest czadowa. Ja mam nadzieję, że wyrośnie mi na samiczkę. Jeżeli chodzi o wilgotność, jaką lubią te modliszki za dnia, to jest około 50-70%, w nocy troszkę więcej, bo między 60 a 80%. A temperatury, jakie lubią, to za dnia między 25-30 stopni, w nocy około 20-24, a więc no myślę, że w warunkach pokojowych naprawdę świetnie da sobie radę. Oczywiście za jakiś czas wrócimy do niej, pokażę Wam tą modliszkę ponownie oraz powiem, co u niej słychać. Ej, no naprawdę zarąbista jest ta modliszka, obie są zarąbiste, jaram się nimi jak nie wiem, to są dla mnie kompletnie nowe zwierzęta, ale no naprawdę. Za niedługo pokażę Wam znowu, co słychać u tych zwierzaków. Może na feedingu spróbuję, o właśnie, i spróbujemy je sobie nakarmić razem z pająkami, co? To może być całkiem fajny pomysł. I zobaczcie, już sobie zwiedza swój nowy domek, ale przyglądam się tej modliszce i powiem Wam, że ta nazwa modliszka duch jest zdecydowanie bardzo trafna. Przynajmniej jak dla mnie. Dobra, poszło naprawdę super. Wydaje mi się, że dzisiaj odcinek nie wyszedł jakiś karygodnie długi, a więc to tyle ode mnie. Dobra, słuchajcie dzieciaki, mam nadzieję, że odcinek się podobał, bo w tym tygodniu wujek Szymek jest naprawdę bardzo zabieganym gościem i za chwilę muszę spadać, więc mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to zostawcie po sobie łapkę, subskrybujcie kanał po więcej i widzimy się w kolejnym odcinku. A ja naprawdę muszę się zmywać, także nara!